Witajcie kochani. szóstego maj. Deszczyk pada. Ogólnie miałem dzisiaj rano wybrać się na magnes, ale zrezygnowałem. Spojrzałem za okno, była taka konkretna ulewa, że sobie odpuściłem. Druga sprawa jest taka, że mam troszeczkę zajęć w domu teraz, ponieważ zbliża się dzień ważny i dla mnie, i dla mojej żony, ponieważ za niedługo będzie z nami już drugi synek. Także musiałem pomalować pokój, skręcić komodę, przygotować łóżeczko. No i są takie rzeczy ważniejsze niż te wypady. Dlatego odłożyłem je na bok. A dzisiaj, to znaczy teraz, idę do dziadka, bo też mam tam kilka zajęć do zrobienia i pokażę ogólnie, o, ktoś jedzie, koma, śmieci. Pokażę wam, jak, jak wygląda plac mojej budowy. Także bądźcie ze mną. Musiałem biec śmieci do kosza donieść, <laughs> bo koma przyjechała. Powiem wam, że mamy takie ceny za odpady na Mazurach, że to po prostu się nie mieści w głowie. Teraz jest chyba za, żebym nie skłamał, za niesortowane około pięćdziesiąt złotych od osoby, a zasortowane dwadzieścia siedem bodajże. Także jak będzie nas czwórka, to wychodzi ponad sto złotych. Wczoraj woziłem tą wszystką stal do mojego wujka, żeby mi powiercił tutaj dziury. Chodzi o to, zaraz wam pokażę, o co chodzi, żeby pręt wchodził tutaj, ten dwuteownik. Wtedy będę jak miał, miałby takie, nie wiem, psychiczny komfort, że ta podłoga jest mocniejsza. Bo później na te pręty pójdzie jeszcze siatka, także... I teraz tak. Tam już kawałek sufitu, albo jak, jak kto woli, z dołu sufit, z góry podłoga moja, nie? <clears throat> Tu już mam kawałek wylanego.
Kto mnie oglądał wcześniej, to widział, jak to wygląda. A wygląda to nie... Wygląda, wyglądało to niezbyt, bo wszystko było w drewnie, a drewno, no one ma swój urok, ale było w stanie już niezbyt ciekawym. Dobra, idziemy dalej. Tu już mam zrobione tyle. Przygotowane jest miejsce na schody. O, tu jest problem już. Zaraz doświetlę z komórki. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Tu jest przygotowane miejsce na schody. Bo ogólnie miałem robić schody zabiegowe, ale doszedłem do takiego wniosku, że jak będą proste od tego miejsca tutaj, to też nie będą strome, także nie będzie tak źle. Tutaj kotłownia już potynkowana, tak przynajmniej wstępnie, bo ściany były strasznie nierówne, ale coś udało się wypracować. Okno wstawione. <clears throat> Okno wstawione po to, żebym nie musiał jeździć z drzewem przez korytarz. No tylko, że jakbym chciał opał wrzucić, no to elegancko przez okienko, żeby było czysto, żeby się nie brudziło. Powiem wam, że czasowo to nie jestem tutaj długo, ale po parę godzin dziennie, no i ta robota idzie. Czekajcie, włączę w komórce. O, znacie moje hasło, Zetka. <laughs> Dobra. Światło jest. Znaczy mam jeszcze tam lampki, ale to później rozwinę, to podłączę. Tu będzie jeszcze kładziony styropian. Chyba piątka. No i na to pójdzie podłogowe ogrzewanie. I wtedy właśnie zrównam się z tamtą stroną domu. No jest kawał chałupy. Kawał chałupy. No ale w końcu to zrobię. Takie było moje marzenie. I powiem wam szczerze, że jeśli macie jakieś marzenia, to je realizujcie. A. No jeszcze przypomniałem sobie o jednej rzeczy. Aj, zamówiłem jakiś czas temu okna.
Ogólnie tam, gdzie zamawiałem, to pan mówił mi, że no może być opóźnienie z nimi, ale summa summarum nie wyszło tak źle, bo po niecałych dwóch tygodniach miałem je u siebie. I teraz tak, te dwa okna zostają tak jak były rozmiarowo. Dodatkowo zamówiłem jeden Velux dla poko- do pokoju jednego synka, jeden Velux do drugiego pokoju drugiego synka, także dwa okna takie, dwa Veluxy. Trzeci Velux do łazienki. To już razem macie pięć okien. Tutaj małe okienko do kotłowni. Drzwi balkonowe tutaj. Cyk, w tym miejscu. I tutaj takie prostokątne okno leżące. I co jeszcze? I to chyba wszystko. No i wszystkie okna były trzyszybowe, bo taką decyzję podjęliśmy z Pauliną. Koszt mogę powiedzieć, bo to nie jest żadna tajemnica. Razem wszystko wyniosło około siedmiu tysięcy, tam chyba siedem dwieście. Jeśli chodzi o szalowanie, to metoda była bardzo prosta i łatwa, ponieważ najpierw deski boczne kręciłem do ściany na kołkach szybkiego montażu. Ogólnie myślałem, że będzie trochę ciężko z tym, z utrzymaniem tych desek, ale jest ok. Z jednej, z drugiej strony deski na kołki, a później układałem deski do szalowania i podstawiałem stemple. Stal jest ciężka. Tu by się przydał ktoś do pomocy. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Trzeba sobie samemu radzić. A ogólnie mówię, wracając do tego szalowania, metoda była fajna. Naprawdę, jeśli chodzi o pracę fizyczną, no to tam się nie narobiłem. Także polecam. I teraz tak, zabrakło mi kilka takich kołków szybkiego montażu. Jadę do bań. Zresztą widzieliście, jak pokazywałem, do czego są potrzebne. Ten duży może nie. Zresztą grubość podobna. Dokupię i wracam.
Jeśli chodzi o... bo też miałem powiedzieć, ale zapomniałem. Jeśli chodzi o wiercenie dziur w dwuteownikach, to nawet jeśli ma ktoś wiertło za dwieście złotych i chce wiercić wiertarką ręczną, to od razu mówię, nie polecam, a wręcz nawet odradzam. Z jednej prostej przyczyny, że wiertarki nigdy w życiu nie utrzymamy prosto, ona gdzieś tam zawsze będzie nam na boki uciekała. No i te wiertło chwila, moment jest tępe i nie nadaje się do niczego. Tak jak mówiłem, ja zawiozłem te dwuteowniki do swojego wujka. Na stołowej wiertarce przewierciliśmy to. Cześć babcia. Na stołowej wiertarce przewierciliśmy to w pół godziny, może ze czterdzieści dziur. Wiertło kosztowało może ze dwadzieścia złotych. Także ja to stestowałem. I tylko stołowa wiertarka. Ktoś by się do pomocy przydał, ale najgorzej zacząć wciągać. Przełamać ją. A już później idzie. Jak one po sześćdziesiąt kilo, może, może sześćdziesiąt przesadzam, ale z czterdzieści pięćdziesiąt na pewno ważą. Stal jest na górze. Teraz można dalej robić. Powoli idę z tematem. Układam deseczki jedna na drugiej. Później to na środku podstempluję od dołu i... no i będzie luks. <clears throat> Słabo widać, ale... Dobra, coś tam napuścimy. Troszeczkę pianki między dziury. Opa. Dobrze jest dozować sobie z pistoletu, bo tak nie sypie mocno.
Taka tam kosmetyka. Tak to wygląda. Pianka zapuszczona. Idziemy dalej. Tryk, gwoździk. Wbijamy. Ktoś tu mnie podchodzi. Zaraz wkręcamy. Jednak jestem chyba fachowiec. Patrz ta. O kurde. Łopanie. A za dobrze. Trzeba to chyba rozebrać. Nie wiem, czy widać. Nie spadł. Potem zetnę to trochę. Może z tej strony wezmę trochę. Powiem wam, że jestem już uchodzony trochę. Aczkolwiek to, co na dzisiaj zakładałem, to zrobiłem. Tutaj macie jedną stronę. Zaraz tą stal będę układał. I co dalej? Dalej choć oszalej, nie? No i w te dziury wkładał pręty te właśnie zbrojeniowe. I na pręty później pójdzie siatka. Siatkę mam tam dalej. Wiem, że słabo widać, ale przepraszam was za to ogólnie. Zrewanżuję się kiedyś na pewno. <laughs> Przyszła do mnie pomoc mentalna. Wspiera mnie. Ogólnie niedawno spadłem z drabiny. Kurde, myślałem, że nogę połamałem. <laughs> Niezłe jaja. No widzicie, teraz tutaj stempluję od dołu. To zrobię i, i spylam. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Nie jestem budowlańcem. <laughs> Także jest zrobione, jak jest zrobione, no. Jeszcze zostało mi ogólnie tutaj podstemplować, ale to zostawię sobie na jutro. Z tego prostego względu, że muszę jeszcze pokój pomalować do końca. O, także tam. Powoli do przodu. Dobra. Próba mikrofonu. Jestem, jestem, kochani. Powiem wam szczerze, cały czas jak patrzę na aparat, na aparat, na GoPro, no jest taka spina. Nie wiem czemu. Ostatnio Adi mi powiedział, że to jest tylko kamera. No faktycznie jest to tylko kamera, ale Coś na mnie jakby, na moją podświadomość działa w taki sposób, no, że ja za tą kamerą widzę was, was właśnie, całe grono moich widzów i no nie mogę się przełamać. Uczę się od najlepszych, ale nie mogę się przełamać. I tak jak mówię, prace na dziś dzień zostały zakończone. Wiadomo, jak się robi samemu. Za szybko one nie idą, no ale gdzieś tam powoli, powoli do celu. Możecie zobaczyć z tyłu za mną moje hektary. <laughs> Trochę tego jest. I tak naprawdę to wszystko, co z tyłu widzicie, to są moje marzenia. To są moje marzenia, które ja gdzieś tam y, próbuję realizować. Dużo osób y, pisało mi ostatnio w komentarzach. Chociaż powiem szczerze, że no, ja czytam, czytam komentarze, ale czasami jakby nie zagłębiam się w nie za bardzo, a dużo osób pisało mi, po co robisz starą chałupę? Kurde, jedna sprawa jest taka, że no, nie mam pieniędzy, żeby postawić nowy dom. Druga sprawa jest taka, że na dole mieszkają moi dziadkowie. Jak ja wybuduję się tutaj na górze, to będę mógł z moją żoną i z dwójką swoich synków pomóc im. Po prostu będziemy im pomagali i to tak będzie wyglądało, że my będziemy tutaj na górze, dziadkowie będą na dole i zawsze im będzie raźniej, tak? A dla mnie niech i żyją sto lat i dwieście. Mają swoje mieszkanko, mają swoje pokoje i, i tak to wygląda. Co jeszcze? Chciałem podziękować jednej osobie. Yy, ogólnie może spodziewacie się, o kogo chodzi. Chodzi ogólnie o Adi Wejherowo. Adrian, naprawdę chłopie, jesteś mistrz. Jesteś mistrz, bo pisaliśmy trochę. Yy, przyjechałeś do mnie w odwiedziny. Widzieliśmy się pierwszy raz, a kurde, rozmawiało mi się z tobą, jakbym znał cię od piaskownicy, także jakaś tam różnica wieku między nami była, faktycznie może nie za wielka, ale no kurde, tak mi się z tobą przyjemnie rozmawiało, że po prostu szacunek. Szacunek, brachu, i trzymaj się tam cieplutko. Mam nadzieję, że będziesz rozwijał swój kanał jak najlepiej i tego ci życzę z całego serduszka. A z wami, kochani, będę się żegnał i ogólnie też dziękuję wam za to, że jesteście ze mną, że subskrybujecie mój kanał i lajkujecie, piszecie bardzo miłe komentarze, piękne komentarze, które mi się bardzo podobają.
Co więcej, kurde, ta skromność przeze mnie tak przemawia, że ja czasami chciałbym powiedzieć coś więcej, ale nie mogę. Może dlatego, że jestem skromny, że wychowałem się w takiej rodzinie, no skromnej, także żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia albo już wieczoru, bo jest godzina osiemnasta trzydzieści. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć.